W toku maszynowej obróbki szkła powstaje pył szklany zanieczyszczający wodę procesową oraz powodujący konieczność regularnego oczyszczania. Usuwanie wody brudnej do kanalizacji jest niedozwolone. W związku z tym długotrwałe użytkowanie wody chłodzącej w maszynach do obróbki szkła przyczynia się nie tylko do ochrony środowiska, lecz również do oszczędności kosztów dzięki znacznemu podwyższeniu wydajności. Sedymentator w instalacjach do uzdatniania wody chłodzącej firmy Bohle sprzyja temu celowi. Dzięki tym systemom wybiegającym w przyszłość, czasochłonne czyszczenie układu oczyszczania maszyny jest znacznie skrócone. Dalsze zalety czystej wody chłodzącej. Dłuższe okresy trwałości narzędzi i wyraźnie polepszona jakość obróbki szkła, bądź wyższa przepustowość w jednostce czasu oraz stabilny współczynnik pH wody procesowej, o ile stosowane będzie chłodziwo smarujące. Koszty instalacji do uzdatniania wody amortyzują się z reguły w okresie krótszym niż rok. Sedymentatory firmy Bohle pracują w systemie dwustopniowym. Sedymentacja efektywna. Ziarniste cząstki szkła w toku produkcyjnym osadzają się permanentnie w wyniku optymalnej konstrukcji pojemników i zainstalowanych kształtek. Woda brudna jest kierowana w kierunku dolnym poprzez rurę centralną. Dzięki konstrukcji pojemnika oraz przelewowi w górnej jego części strumień wody jest wymuszany do przepływu ku górze. Cząstki zanieczyszczeń posiadają większą gęstość niż cząstki wody i osiadają w części dolnej. Tym samym następuje proces osadzania się cząstek szklanych już w ilości około 70%. Automatyczny przebieg flokulacji. W wyniku cyklu zautomatyzowanego oczyszczanie z drobnych składników następuje w drugim zabiegu technologicznym. Krótki prąd powietrza poprzez zawór uwolni szlam szlifierski ze ścianek wewnętrznych pojemnika na wodę. W wyniku szybkich obrotów śmigła nastąpi zmieszanie szlamu szlifierskiego i wody w ciągu około 1 minuty. Dzięki zoptymalizowanemu granulatowi sedymentacyjnemu zostaną związane również najmniejsze cząstki szklane. Po doprowadzeniu granulatu sedymentacyjnego i przy powolnych obrotach śmigła granulat zostanie zmieszany z wodą procesową w ciągu około 6 minut. Po zatrzymaniu się śmigła woda uspokoi się, a granulat sedymentacyjny pochwyci cząstki duże i małe. Tworzące się płaty osiądą na dnie. Jest to czysto fizyczna flokulacja bez chemii. Po upływie 10 minut otworzy się zawór, a ciśnienie wody skieruje płaty do worka filtracyjnego. Zebrany szlam szklany można następnie bez trudu utylizować w normalnych odpadach resztkowych.
Łączny przebieg flokulacji trwa około 20 minut, a całkowity cykl czyszczenia około 1 godziny. Dzięki zasadzie przepływu obejściowego granulat sedymentacyjny nie przedostaje się do obrabiarki i w kombinacji z czystą wodą procesową efektywnie zapobiega zanieczyszczaniu się maszyny. W rezultacie w układzie powstaje prawie czysta woda, co oznacza, że zapotrzebowanie na energię i konserwację jest znacznie niższe w porównaniu z innymi systemami, takimi jak na przykład wirówki. Sedymentatory firmy Bohle są dostępne w handlu w trzech rozmiarach standardowych. W zależności od modelu możliwe jest usuwanie szlamu w ilości do 7,2 kg na godzinę, co jest wystarczające np. dla obustronnych automatów krawędziowych. Inne modele mogą być przeznaczone dla typowych maszyn do obróbki szkła o maksymalnie 14 wrzecionach oraz mniejsze modele dla maszyn o maksymalnie 9 wrzecionach. Sedymentatory firmy Bohle mogą być również stosowane w maszynach CNC, a kombinacja składająca się z kilku osadników może sprostować obróbce o wyższych wymaganiach. Zdecyduj się również i Ty na sedymentatory firmy Bohle, chroniąc w ten sposób środowisko oraz oszczędzają koszty własne. Skontaktuj się z nami w celu uzyskania rozwiązania dotyczącego zastosowania indywidualnego.